Senioralia 2024 uważamy za otwarte.
W ramach dzierżoniowskich Senioraliów 3 października w sali koncertowej Dzierżoniowskiego Ośrodka Kultury odbył się Dzień Edukacyjny, podczas którego można było się spotkać m.in. z podologiem czy optometrystą.
Dzisiaj rozpoczynamy dniem edukacyjnym. Wykłady dotyczą nowych zawodów, które pojawiły się w najbliższym otoczeniu seniora. Pojawia się pan optometrysta z optyka u nas tutaj, dzierżoniowskiego. Niesamowity zawód, ale też nie każdy senior wie, kto to optometrysta. Pojawia się brafiterka, czyli dla kobiet pani, która dobiera odpowiednio biustonosze. Pojawia się podolożka, czyli osoba od stóp, chorób stóp, narośli od paznokci. Też my jako seniorzy też mamy takie problemy. I ostatnia hirudoterapeutka, czyli osoba od medycyny niekonwencjonalnej, a tak prosto powiedzieć, pijawki.
Ja myślę, że takie spotkanie jak dzisiaj jest bardzo dobrym pomysłem. Zawsze mi się wydaje, że jeżeli poszerzymy wiedzę każdego z nas, to wyjdzie każdemu na plus. Zawód optometrysta i tak jest dość młodym zawodem u nas w Polsce i myślę, że przed nami przynajmniej jedno pokolenie, gdzie wiele osób będzie słyszało, czym tak naprawdę zajmuje się, jak różnicować ten zawód na pewno z okulistą. Wiele osób nie wie, czy warto przyjść do optometrysty, wiele osób nie słyszało, że taki zawód w ogóle istnieje, a na pewno dostępność optometrysty jest znacznie lepsza niż okulisty.
Nie jesteś lekarzem, a wystawiasz recepty.
Tak, i to jest zawsze zaskoczeniem, tak jak mówię, każdemu staram się wytłumaczyć, że ja jestem inżynierem, nie zajmuję się chorobami oczu, lecz wystawiam receptę. Ta recepta jest na okulary, czyli staram się sprawdzić każdego wzrok, czy w ogóle wymaga jakiejkolwiek korekcji, no i na końcu taką receptę wystawić i odpowiedni rodzaj soczewek okularowych do tego dobrać.
No to tak w streszczeniu, jaka jest różnica pomiędzy okulistą a optometrystą?
Najważniejszą rzeczą jest to, że okulista i takie zadanie będzie stawiane dla okulisty, że będzie głównie zajmował się diagnozowaniem i leczeniem wzroku, a doborem okularów, doborem korekcji okularowej, doborem soczewek kontaktowych będzie zajmował się optometrysta. Też wykorzystujemy wiele testów, żeby zdiagnozować odpowiednio tą wadę wzroku, żeby ta korekcja była jak najbardziej optymalna i przynosiła jak najlepsze rezultaty.
Nie ma nic ważniejszego, wydaje mi się, niż wiedza. Czasami z okularami niekoniecznie musimy iść do lekarza. I tak jak nasz pan Sławek, optometrysta, powiedział, potrzebujemy po prostu wiedzy, do kogo podejść i gdzie znajdują się konkretne gabinety. I po to jest dzisiejsze spotkanie. Natomiast kolejne spotkania to poniedziałek, pokaz pierwszej pomocy. Zapraszamy do Centrum Seniora, godzina 11.
Dodatkowo w środę koncert na góralską nutę, 13:30, również Centrum Seniora. 17 października odbędzie się bardzo istotny wykład, mianowicie farmaceuta będzie opowiadał nam, jakie leki brać, jak ich nie brać, z czym nie łączyć, które podbijają swoje działanie, które obniżają. I kończymy Senioralia 24 października zabawą taneczną, która została przeniesiona przez powódź, która nas nawiedziła. 20, czyli tak jak mówiłam, zabawa taneczna, 24 października, godzina 13 i tu już zapraszamy do Dzierżoniowskiego Ośrodka Kultury, do sali koncertowej.